Z okazji jubileuszu 18. rocznicy nadania waszej szkole imienia generała Władysława Andersa życzę pani dyrektor i gronu pedagogicznemu wszystkiego najlepszego, sukcesów pedagogicznych i wychowawczych, a pracownikom szkoły życzę satysfakcji z wykonywanego zawodu. Wam, drodzy uczniowie, życzę przede wszystkim miłej atmosfery w szkole i jak najlepszych wyników w nauce. Do życzeń dołączamy dwie laurki muzyczne. Będzie to Marsz Monte Cassino i piosenka Póki Polska żyje w nas w wykonaniu Orkiestry Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. Wszystkiego najlepszego.
Kiedy światu się zdawało, że na zawsze starta z map, że nie złoży nikt jej w całość, że nie wydrze z wrażych łap, polski żołnierz w obcej stronie, na Europy krańcu gdzieś, bijąc wroga, tęsknił do niej i układał taką pieśń. Póki Polska żyje w nas, póty nie zginie orzeł biały jeszcze raz. Skrzydła rozwinie, jeszcze zerwie pęta znów. Gotów do lotu, jeszcze zabrzmi złoty róg. Bądź gotów, bądź gotów, jeszcze zabrzmi złoty róg. Dawno ścichło rżenie koni, rozwiał się bitewny kurz, szczęk stalowy białej broni do historii przeszedł już. I odeszli z tamtym wojskiem na niebieskiej trąbki zew, ci, co śnili wolną Polskę, zostawiając nam ten śpiew. Póki Polska żyje w nas, póty nie zginie orzeł biały jeszcze raz skrzydła rozwinie, jeszcze zerwie pęta znów. Gotów do lotu, jeszcze zabrzmi złoty róg. Bądź gotów, bądź gotów, bądź gotów. Dziś Europa znów jest z nami i z pomocą skora wiec, ale wolnej Polski granic polski żołnierz musi strzec i dochować musi wiary tym, co dali za nią krew, nieść wysoko ich sztandary i pamiętać tamten śpiew. Póki Polska żyje w nas, póty nie zginie orzeł biały jeszcze raz. Skrzydła rozwinie, jeszcze zerwie pęta znów.
Gotów do lotu, jeszcze zabrzmi złoty róg. Bądź gotów, bądź gotów, jeszcze zabrzmi złoty róg. Póki Polska żyje w nas, póty nie zginie. Orzeł biały jeszcze raz skrzydła rozwinie. Jeszcze zerwie pęta znów, gotów do lotu, jeszcze zabrzmi złoty róg. Bądź gotów, bądź gotów, bądź gotów.